To będzie katastrofa! Nadciąga asteroida!
No i w... i wylądował.
Ale spokojnie, może uda się temu jakoś zaradzić i wymyślić plan, jak ocalić świat od Lucrum Games. Mimo wspólnego celu jest to w pełni gra rywalizacyjna. Gracze starają się obrać najlepszą ścieżkę do ocalenia planety Alaria. Gra trwa nieokreśloną liczbę rund. Jej zakończenie wyznacza dotarcie asteroidy lub któregoś z trzech mierników postępu projektu do punktu uderzenia. W każdej rundzie gracze kolejno wykonują swoje tury, aż wszyscy spasują. Co można zrobić w swojej turze? Użyć promu, czyli wydać jedną energię, by przesunąć swój lądownik między strefami gotowości dwóch światów. Zagrać kartę akcji z ręki, płacąc jedną energię, by wykonać konkretne akcje czy efekty. Umieścić lądownik w dostępnej lokacji, by wykonać jej akcję. Jak rozróżnić światy, obszary i lokacje? Planeta Allaria oraz Księżyc Fortuna to dwa odrębne światy. Znajdujące się na nich szare pola to obszary, a lokacje to część obszaru. A jakie akcje znajdziemy w grze? Będziemy mogli pozyskiwać zasoby, podnosić linię bazową, pozyskiwać żetony etykiety, zdobywać punkty zwycięstwa, przejmować odznakę pierwszego gracza, pracować nad projektem, badać, pozyskiwać ulepszenia, kupować karty, czy je usuwać. Posiadając kartę wzmocnienia, możecie ją zagrać, dodając ją do innej akcji lub efektu, o ile spełnicie podane na niej warunki. A co się dzieje, jak wszyscy spasują? Następuje wówczas faza postępu, podczas której lądownik z lokacji przyspieszenia obszaru przejęcie dowództwa musi zostać przeniesiony do innej dostępnej lokacji na Księżycu i rozpatrzyć jej działanie. Przesuwamy znacznik asteroidy o jedno pole i ewentualnie stosujemy efekt symbolu znajdującego się na tym polu. Losujemy z worka tyle kostek, ile żetonów zagrożenia aktualnie znajduje się w grze i rozpatrujemy ich efekty. Sprawdzamy, czy gra się kończy. Jeżeli nie, rozpoczynamy nową rundę. Jeżeli tak, czas na przybycie asteroidy. Czas określić kluczowy projekt. Po pierwsze, strzał z lasera. Losujemy dziesięć kostek z woreczka i wszystkie kostki lasera i asteroidy umieszczamy w mierniku postępu lasera. Jeżeli cały zostanie zapełniony, laser to kluczowy projekt. Jeżeli nie, pozostałe kostki wracają do worka i sprawdzamy dalej. Kolejno podniesienie tarczy. Przenosimy kostki z pól pęknięcia na torze lasera na tor tarczy, a następnie losujemy dziesięć kostek. Kostki tarczy i asteroidy lądują na mierniku postępu tarczy. Miernik zapełniony, tarcza to kluczowy projekt. Jeżeli nie, czas na ewakuację.
I cały misterny plan też.
Po wyborze projektu kluczowego przechodzimy do punktacji końcowej i wyznaczamy zwycięzcę. Zmierz się w tej rywalizacji i sprawdź, czy to tobie uda się ocalić świat.